Dobry, ja na słoneczko. Uspokój się, Brianusz. To jest mój syn Brianusz. Mówimy na niego Brian, bo Brianusz taki starodawny. Na ile minut? No jak na ile? No na maksa. Na pewno na trzydzieści? Ja bym dała trochę mniej. Nie no, gdzie mnie? Ja teraz chodzę na Latino Dance i w ogóle mam ciemną karnację, także. Olejek mam swój jak coś, także nie doliczać. Rzepakowy, najzdrowszy. I na to pół godzinki mogłaby się pani zająć Brianuszem? Ja tu mam dla niego zabawkę, pani mu da? I macie czajnik może? O, yy, to znaczy. Widzę, że macie, no. Dałabym pani obiad od razu. No może go jeszcze na wakacje wezmę. Proszę pani, to jest solarium. A to jest w opcji? Dobra, proszę, łóżko dwadzieścia cztery koleżanka już przygotowała. Jezu, Marzena, co tu tak śmierdzi frytkami? Czujesz? Tu taki olej spalony. Fu. Może to z wentylacji? Dzięki bardzo. Chodź, Brianusz. Jak ty mamy nie poznajesz? Chodź. Ty może po straż dzwonić?